Organizacji Pozarządowych w 1996 roku. No i tutaj, jeśli chodzi o centrum, to były różne głosy i tu było badanie jakościowe przeprowadzane, czyli te wywiady telefoniczne z władzą, opozycją, organizacjami, mieszkańcami, mediami. Jeden głos jest taki, że to, że Gdyńskie Centrum Organizacji Pozarządowych jest prowadzone przez samorząd, zapewnia bezpieczeństwo, stabilność, działanie tego centrum, inkubowanie organizacji, które powstają. Z drugiej strony część z respondentów wyraziło wątpliwość, że może to być odbierane jako taka, nie wiem, mogą być organizacje oceniane jako przychylne, może być zdolność krytyki władzy być ograniczona przez organizacje, które współpracują ściśle z Centrum Organizacji, z Gdyńskim Centrum Organizacji Pozarządowych. Czyli ten element Gdyńskiego Centrum był takim elementem dyskusyjnym. To, co nie będę czytał, jeśli chodzi o dane sektora, bo też badania wskazywali, że on jest podzielony i tak dalej, ale to jest specyfika całej Polski, że są organizacje silnie prężne, są małe organizacje. Natomiast to, co jest zaskakujące dla mnie, to jest to, że większe zaufanie mają gdynianie do fundacji niż do stowarzyszeń, co jest odwrotnie proporcjonalne do skali ogólnopolskiej. Stowarzyszenia są uznawane za ciała bardziej demokratyczne niż fundacje. Więc większe zaufanie, bo 64,7% Gdynian deklaruje, że ufa fundacjom, 55,1% stowarzyszeniom. Więc jest to jakaś wyraźna, wyraźna, wyraźna różnica. No i na koniec może opinie badanych na temat aktywizacji mieszkańców Gdyni przez władze. To znowu to badanie jakościowe. Mieszkańcy mówią tak. Jak władza aktywizuje mieszkańców? Władze miasta starają się aktywizować mieszkańców. Szczególne starania ze strony władz dotyczą wspierania aktywności rad dzielnic, na przykład projekt grantów dla rad dzielnic, sport w dzielnicy, kultura w dzielnicy, piękna dzielnica. Przykład budzenia społeczeństwa obywatelskiego przez władzę jest wyraźny. Działania w Gdyni Chylonii są tu podane jako przykład. Opinia władzy. Władze miasta starają się aktywizować mieszkańców. Organizowane są konkursy odpowiadające na potrzeby mieszkańców. Władze miasta przekazują część swoich kompetencji organizacjom pozarządowym. Opozycja. Władze Gdyni zdecydowanie nie starają się uspołecznić mieszkańców Gdyni. Wszelkie formy kontaktu z mieszkańcami wynikają wyłącznie z prawa, są narzucone, na przykład odpowiednią ustawą. W Gdyni obowiązuje dość autokratyczny system sprawowania władzy, trochę poza ludźmi.
Opinia organizacji pozarządowych. Jedynym partnerem dla miasta są organizacje pozarządowe. Jest bardzo duża różnica w tym, jak miasto traktuje zwykłego obywatela, a jak organizację pozarządową. To znaczy, że organizacja jest traktowana lepiej niż obywatel. To jest opinia NGO-sów. Nie widać żadnych działań ze strony władz miasta skierowanych do zwykłych obywateli. Jednostka nie jest partnerem dla miasta. Większość mieszkańców Gdyni chciałaby się angażować w życie miasta, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestie związane z dzielnicami. Nie do przejścia są tu bariery urzędnicze. Ludzie rezygnują, ponadto wypacza im się pogląd na partnerstwo, współpracę z urzędem. Dziennikarze. Dla władzy w Gdyni nie ma partnera po drugiej stronie, nie ma opozycji w układzie politycznym, nie ma kontrkandydata w wyborach prezydenckich. Brak silnej opozycji sprawia, że władza nie jest zmuszana do większego angażowania się w rozmowy z ludźmi. Trochę narcystyczny styl sprawowania władzy, władza, która nie zawsze umie słuchać ludzi. Tutaj jeszcze takie wyjaśnienie z mojej strony. Badania były przeprowadzone na początku 2010 roku, czyli jeszcze przed tymi wyborami samorządowymi. To jest jedna uwaga. Druga uwaga taka, że te opinie, które Państwu przeczytałem, to są opinie jakościowe, czyli to, co mówiłem na początku. Po dwie osoby przez 45 minut z danej grupy rozmawiały. Dwie osoby ze środowiska NGO-sów, mediów i tak dalej, więc rozumiem, że to nie jest opinia wszystkich i też po to się tutaj spotykamy, żeby Państwo powiedzieli, tak, przychylamy się do tego, albo nie, absolutnie mamy przeciwne zdanie.
Nie anonimowe.
Także to co przeczytałem, opinie ze strony tych pięciu sektorów, jeśli można tak powiedzieć, no to są opinie na podstawie tych dwóch osób z poszczególnych sektorów, więc oczywiście tutaj można mieć wątpliwości co do jakiegoś wysuwania ogólnych wniosków na całe sektory, takie jakie tu zostały zawarte. To z mojej strony to tyle.
Ja bym z kolei Państwa poprosiła o ustosunkowanie się do badań. Czy było coś zaskakującego, czy niczym nie zaskoczyły te badania?
Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim dziękuję za przeczytanie wyników badań, bo w większości myślę, że możemy się zgodzić, że są optymistyczne i są pozytywne. Oczywiście jest tych kilka wątków negatywnych wskazanych. Ciężko mi jest się odnieść do wszystkiego, bo mógłbym teraz przez godzinę opowiadać, jakie jest moje stanowisko jako pełnomocnika i tak naprawdę od niedawna również przewodniczącego Komisji Samorządności Lokalnej i Bezpieczeństwa, czyli tych działek, o których była mowa. Bardzo optymistyczne są te dane dotyczące życia mieszkańców Gdyni, mnie to bardzo cieszy. Myślę, że w przypadku samorządowców i w ogóle miasta takim pewnym dużym egzaminem są wybory samorządowe, bo to jest realna szansa ocenienia pracy zarówno władzy wykonawczej, jak i władzy uchwałodawczej i wydaje mi się, że w tym przypadku jest to też pewnego rodzaju ustosunkowanie się mieszkańców, jak to miasto, jak władze oceniają.
Wynotowałem sobie kilka takich rzeczy, do których chciałbym się odnieść bezpośrednio, pomijając pozostałe, które były optymistyczne, bo myślę, że nie ma sensu, żebym siedział teraz mówił o tym, jak bardzo się cieszę, że jest tak dobrze, bo warto powiedzieć o tych rzeczach negatywnych. Była mowa o radach dzielnic i faktycznie jest dostrzeżony ten problem. Zaczęliśmy się nad tym zastanawiać już 3 lata temu, co można byłoby zmienić, żeby zwiększyć zaangażowanie osób w pracę rad dzielnic, żeby zwiększyć zainteresowanie mieszkańców Gdyni właśnie radami dzielnic. W wyniku tego powstały konkursy dla rad dzielnic i od mniej więcej za 2 lata znacznie zwiększona została kompetencja rad dzielnic. Tutaj chodzi o kwoty milionowe, którymi rady dzielnic będą dysponować w zakresie budowy dróg, remontów dróg, więc tu jest duże jest to jakby kolejna realizacja zasady subsydiarności, czyli brzydko mówiąc spychania tych zadań jak najbliżej mieszkańców, żeby to ci mieszkańcy decydowali, więc tutaj ten postęp jest. Wybory do rad dzielnic mamy już niedługo, bo za pewnie 3-4 miesiące, więc miejmy nadzieję, że to będzie taki element, który będzie dodatkową jakby atrakcyjnym elementem, jeżeli chodzi o pracę rad dzielnic. Jeżeli chodzi o działalność Gdyńskiego Centrum Organizacji Pozarządowych, to przyznam się szczerze, że jest to pierwszy, może nie pierwszy, ale jest to jeden z nielicznych sygnałów, o którym słyszę, że są negatywne opinie na temat GCOP-u, aczkolwiek trzeba to wziąć oczywiście pod uwagę i przeanalizować, dlaczego są takie, a nie inne. Ja mam tą przyjemność, że jestem również ekspertem Związku Miast Polskich i w tej chwili zastanawiamy się właśnie nad najlepszym modelem współpracy pomiędzy organizacjami pozarządowymi a samorządem terytorialnym i system prowadzenia tego rodzaju placówki przez administrację samorządową zdecydowanie i w przypadku organizacji pozarządowych i samorządów, które są skupione w ramach Grupy Wymiany Doświadczeń, która pracuje przy Związku Miast Polskich, jest oceniany jako ten lepszy, że to tak naprawdę miasto powinno wspierać i jest to lepsze rozwiązanie niż sytuacja, w której to organizacja prowadzi tego typu placówkę. Aczkolwiek są różne głosy podzielone. Chciałbym jednak Państwa zapewnić, że tu w GCOP spotykają się również organizacje, które jawnie mówią o tym, że im się nie podoba w Gdyni, chcą dużych zmian i to oczywiście też taka możliwość spotykania się jest, istnieje, więc to nie jest tak, że GCOP jest jednostką, która wspiera tylko swoich, w cudzysłowie oczywiście. Dwa zdania, które padły, które są dość istotne, przede wszystkim zdania opozycji, że realizacja zadań miasta zadania są narzucane odpowiednią ustawą, że nie wychodzi się do przodu. Dlatego nie będę szeroko komentował, chciałbym wrócić do 1995 roku, przyjęcie pierwszego programu współpracy. Na poziomie państwowym uświadomiono sobie tą potrzebę 8 lat później, w 2003 roku, więc tu nie można mówić tego typu rzeczy, bo w moim odczuciu to są po prostu, no to są kłamstwa, bo prawda jest taka, że wiele z rozwiązań, jeżeli Państwo jako organizacje pewnie pamiętają system ubiegania się o dotacje przed 2003 rokiem, kiedy mieliśmy fajne, łatwe, proste procedury i nagle wszedł rok 2003 Weszło rozporządzenie dotyczące zasad finansowania, musieliśmy całkowicie zmienić wnioski, co było problemem, bo przyzwyczailiśmy się, że ta procedura jest łatwiejsza, wprowadzono znacznie większą biurokrację, musieliśmy to wdrożyć, ale to jakby pokazuje, że byliśmy 8 lat przed ustawodawcą. Mało tego, wiele z rozwiązań, które ustawodawca wprowadził, no to są rozwiązania, które udało się w Gdyni wypracować. A co ważne, od 95 roku, bo pierwsze spotkanie odbyło się w marcu 95 roku. Ja wówczas jeszcze nie uczestniczyłem, bo wówczas byłem działaczem organizacji pozarządowej, bardziej na tym poziomie wolontariusza. Natomiast to były już spotkania nie gdzie samorząd sobie decyduje, jak będzie, ale były to spotkania wspólne. Już kończę, żeby można było rozpocząć dyskusję i też myślę, że zdanie członków Komisji Konsultacyjnej, czyli Państwa przedstawicieli, będzie też bardzo ważne i o ile nie najważniejsze, bo to Państwa przedstawiciele są. Nie mogę się zdecydowanie zgodzić z tezą dotyczącą kontrkandydata w wyborach prezydenckich, bo w tej chwili w Polsce najsilniejszą partią polityczną jest Platforma Obywatelska. Ma ona wszędzie poparcie, był kandydat w sumie na prezydenta, który jest wicemarszałkiem, czyli osobą, która jest bardzo popularna w województwie. No i jak się okazało, pomimo faktu, że kontrkandydat był, mamy to, przynajmniej ja mam jako pełnomocnik pana prezydenta ten zaszczyt, no,